Zostały na zewnątrz. O kurna, wariactwo czyste, zaraźliwe dopada człowieka. No. A mówią, że choroby psychiczne to nie są zaraźliwe. A tu nie wiadomo. Kto z kim przystaje, takim się staje, mówi powiedzenie. Więc kto wie. Dlatego ja zawsze się trzymałem z dala od przecwalonego na przykład. A ten kurna mnie molestował, łaził za mną dniami i nocami. Pod blokiem wystawał. Barney to samo się przyklejał. No mnóstwo takich hien jest, co się do mnie przyklejają. Im bardziej staje się popularny, tym więcej hien się przykleja. Meksykano podobno jakieś pierdoły opowiada. Urojenie alkoholika, zwierzy się z własnych problemów, przypisujący innym. Obejrzę się, odniosę, będę miał chwilę, no. Mnóstwo takich jakichś debili się tam trafia. Ktoś mi przysłał, że jakiś gej jakiegoś podobnego gościa do mnie niby zaprosił, nie? Do domu. A, i chciał bekę cisnąć. A sam z siebie bekę pocisnął. Dobra, co do tego wietrzenia. Zobaczcie, jak jest mróz generalnie, to jak chuchacie, para wodna jest na podwórku, nie? Jest tylko jedno otwarte tak naprawdę okno, tam gdzie nie ma rur czy Krzyśka pokoju i to za okiennicami, więc to wietrzenie trochę słabo idzie. Trochę czuć, ale to faktycznie to, co Jacek powiedział na ostatnim, najnowszym filmie, ktoś tam mówił też, żebym sprawdził lodówkę starą, czy jest posprzątana. No, to trzeba będzie wyrzucić. No tak w miarę. Coś tu też jeszcze jest do wyrzucania. Światło się pali, czyli ta jest włączona, słuchajcie. No. To nie wiem, czy takie dobre rzeczy to nie ma co wyrzucać w sumie, no. Tu zamiast mikrofalówki, którą ja im kupiłem, to z Krzyśkiem, znaczy kupiliśmy razem, do Carrefoura go zawiozłem. Kupiłem mu taką samą, co mam w domu. Taką specjalny model dla ludzi starszych, żeby na przykład mój tata obsługiwać potrafił. Tam nie ma przycisków, tylko pokrętło, na ile się nastawiają, nie? Ktoś pisał, że niemiecki przerobi napis i będzie jak znalazł. No nie, no to jest taka tabliczka miniaturka, więc nie przerobi, bo to jest ciężki klamot, ale taki, że nawet ciężko podnieść, kurna, bo to grubaśny jest straszny. Ale gdyby się tak zdarzyło, to trzeba by było, no to się literki dostuka na istniejącym pomniku dla Krzyśka, nie? Co jeszcze miałem sprawdzić? Widzicie, tu się chucha i tej pary już tak nie ma, czyli rury raczej nie przemarzną. A Krzychu oczywiście, widzicie, geniusz, on przewidział to, że trzeba będzie wietrzyć chatę, bo rury kazał puścić po wierzchu, nie pod spodem. Jakby przymarzły, to je łatwo będzie wymienić, także wszyscy mówili, że wariat, a on to przewidział, nie?
Także okien nigdzie otwartych nie ma, poza, tak jak mówię, tym jednym pokojem, więc to wietrzenie trochę słabo idzie. Ale to, co Jacek powiedział, faktycznie jest duża różnica na plus, bo zawsze jak się tu wchodziło, to ciuchy trzeba było potem wymienić po tej wizycie. Prać i tak dalej, bo ten zapach od razu błyskawicznie wchodził. To ten telewizor, co Jacek dzisiaj tłumaczył na filmie Barneyowi, debilowi jednemu, co nic nie wie, ale hejtuje. Więc, a teraz jest faktycznie tak, że ja tu wchodzę i tych ciuchów nie muszę wymieniać. Ten zapach już tak nie włazi mi w te ciuchy. Dobra, spróbujmy tego aparatu. O, widzicie, jak tu można kraść? O, Krzysiek pieniądze rozrzuca, 10 zł. Nikt mu tego nie zabierze. Orzeszki to ja mu kupiłem, żeby głodny nie był, żeby sobie przegryzał. Jacek chyba szukał tego aparatu i go nie mógł, kurna, znaleźć. Gdzieś Krzysiek te aparaty pozarzucał. O, kamera, mówiliście, żeby on nagrywał sobie te filmy. Pajęczyną zarosła, Krzysiek taki pracowity. O, tu zobaczcie, dolary, ruble. Wszystko zostało. No ja Jackowi wierzę jednak, jak on nie mógł znaleźć, kurna, lampka. Lampkę Krzysiek wziął ode mnie, a nie odwrotnie. A ja z kolei nauczyłem się noszenia tych lampek od słynnego takiego białostockiego wariata pana Koronkiewicza, rowerzysty, graficiarza Wojtka Koronkiewicza. O, tu zegarek nieaktualny. Fonix, widzicie, co mi miał uszy czyścić. Kurna, gdzie on te aparaty mógł wwalić? Leonardo to ja znałem, bo ktoś tam pisał, czy nie boję się tu przychodzić, jak tu straszy duch Leonardy i Bogumiła. Bogumiła to tak chyba widziałem przelotem. Raz, może dwa, więc trudno powiedzieć, że go znałem. Ale Leonardo to znałem. Pani Leosia świętej pamięci to... O, ile komputerów, zobaczcie. Była bardziej, że tak powiem... No Jacek mówił, żebym ja nie nagrywał właśnie, że on by nie nagrywał bez zgody Krzyśka. No jak Krzysiek był, to też tam nagrywał jakieś fragmenty, nie mówiąc mu o tym. A ja to nagrywam tak właśnie, żeby nie było, że tu przyjeżdżam i szabruję coś. Nie wiem, to Jacek będzie musiał kupić następny aparat, jak nie znajdziemy. Bo Krzysiek jest już w takim stanie generalnie lepszym, że coś tam zaczął kontaktować. Daje nam to jakąś tam nadzieję, że cukier. <laughs> Krzysiek schował cukier <laughs> i piwo dla Arona schował, żeby nie dostał, no. Tutaj jak widzicie, to dużego wietrzenia nie może być, bo okno jest otwarte, ale jest z okiennicami tymi metalowymi, nie? Więc nikt się tu nie włamie przez to otwarte okno teoretycznie.
Ale też to wietrzenie nie idzie tak jak normalnie, żeby się otworzyło okno na krótko i raz, dwa. No nie wiadomo. Gdzie on mógł to wpakować? Listy, notesy jego, cholera. Chrupki. Ciastka se skitrał. Cukrze. Jeden, 20 zł skitrał. No. Także grzać nie będziemy póki co. Na pewno palić w piecu ja nie mam zamiaru, bo nie będę sąsiadom zatruwał powietrza węglem czy drewnem. No to są te rzeczy, co ja wczoraj ze szpitala przywiozłem. To on jechał tam bez aparatu, bo to razem z Jackiem. To jest kurtka, którą dostał od widza, którą robocza taka. Komputerowca Majora ostatniego, z tego co pamiętam. Bo ja go tu kiedyś wprowadziłem na szkolną, wierny widz Majora. I tak się potem zaprzyjaźnili. To są buty ode mnie. To jest ten pakiet, który do szpitala w razie czego jest tam. Jakby go przenosili już na inny oddział, że trzeba by go ubrać, zacząłby może trochę buty, już by mógł nałożyć i... No nie ma tych aparatów. To jest faktycznie jakiś wielki dramat, kurna. Torba Krzyśka. Ale do torby on tego nie chował, no. No. Tu protokół z drugiej wizyty karetki. Jacek Jarek dostał wtedy wydruk. Quiz! Zaraz lajta z donatami uruchomię. Widzowie, podpowiedzcie. Gdzie wam się wydaje, że Krzysiek mógł skitrać aparat słuchowy? Powinien go podłączyć do ładowania, ale nie widać, żeby był podłączony. Gdzie ten mistrz mógł to posiać? Ręce opadają naprawdę, słuchajcie to. Kupilibyście Krzyśkowi jakiś porządny aparat za kilka tysięcy złotych i by usiadł, rozdeptał, rozgniótł. Był i nie ma, no. Faktycznie. No to jest minus, no i dwoma rękami by mi się łatwiej robiło, niż nagrywając jeszcze jednocześnie. Tak to będzie, że coś szabruje. Dobra. Mimo wszystko spróbuję tutaj zajrzeć. Poglądajcie sobie kiedyś bardzo modne kasetony.
I będzie widać, czy coś szabruje, bo jakbym coś szabrował, to bym potem to wynosić musiał, nie? A nie, no tak, to powiecie, że ja potem po to wrócę, nie? Dobra, już mi ręce opadają normalnie. Gdzie on mógł to schować, kurwa? Tu ładowarka do telefonu nowego. Jak widzicie, jak mu kiedyś spadały rzeczy, na przykład za kanapę, typu rachunek za prąd, którego potem nie mógł, że tak powiem, wyłączali prąd, bo Krzyśkowi zginął rachunek za prąd. Wpadł pod kanapę gdzieś tam, nie? By powiedział, że ktoś mu ukradli, nie? No jeden wielki dramat z Krzyśkiem, naprawdę. Taki bałaganiarz. To kurna, przecież było sprzątane tyle razy i za chwilę od razu wracaliśmy do punktu wyjścia. Czyli, że znowu po chwili był syf. Ręce opadają po prostu. Gdzie on to mógł skitrać? Konserwy rybne trzyma przy łóżku. Ja cię kręcę. Zupki knora. Ale tam pewnie, kurna, zazdrościcie, że nie widzicie, co się dzieje. Ech, jej, jej, jej. Pewnie myślicie, że ja tu te ruble i dolary to sobie do kieszeni pakuję. Jak to tam ktoś pisał, do kamizelki wędkarskiej z 50 kieszonkami. No. No. No i co? I nie ma. No normalnie, kurna, można się pochlastać i widzicie, kurna. I trzeba mu będzie kupić nowy aparat. Bo stare nie wiadomo gdzie, co on z nimi zrobił. Jeszcze Wigilię miał, bo sam mu zakładałem ten aparat i regulowałem głośność, żeby słyszał. A teraz nie wiadomo gdzie jest. I nie idzie znaleźć. No. Już się nie chcę wierzyć, to jest niewiarygodne po prostu, no. Że taką w sumie ważną rzecz można posiać, no. No dramat, mówię wam dramat. To po prostu z Krzyśkiem non stop są. O! Szczekaczka. Nie działa pewnie, bo baterię trzeba by zmienić. No. O! Raz, dwa, raz, dwa. No kurna, działa. Genialny Krzysiek jest. Tu po majorze pewnie zostały kosmetyki, nożyczki. A to bardzo odpowiednie miejsce na pewno.
Takie małe pizdełko to mogło wpaść gdzieś pod kanapę. Kurna i... No pod kanapę to nie może wpaść, bo kanapa jest zabudowana. Za kanapę nie może wpaść, bo jest zasunięta do ściany. Ja się poddaję. Jadę do domu. Pisać komentarze, walczyć z hejtem. Na wykopie na przykład taki głupi wpis znalazłem, gość po raz któryś tam kolejny wpisuje, że niby jego koleżanka w szpitalu mu tam mówiła, że Krzysiek wcale nie był reanimowany, jest pionizowany, już tam daje czadu i hula. Gościu cienki, jak to prawda by było, to twoja koleżanka z roboty za to powinna wylecieć za ujawnianie danych medycznych, nie będąc osobą upoważnioną. Więc nie wiem, po co ty te hejty tam, nieprawdziwe przede wszystkim, fejki, informacje rozpowszechniasz, bo gówno wiesz, komuś chcesz zaszkodzić. Najbardziej to właściwie to powinieneś za to przed prokuraturą odpowiadać, nie? Za te fake newsy, które rozpowszechniasz na tym wykopie właśnie, nie? Więc... No nie no, w kuchni nie zostawił, bo on od 2 dni z wersalki nie wstawał, nie? Pojęcia zielonego nie ma. Naprawdę. Co i gdzie to może być, to prościej widzicie kupić niż szukać, to jest dramat. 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 Może coś wybudujemy? Ej. Gdzie ja tego klucza znowu posiałem? O tu. Tak Jacek niby sprzątał. Ja sprzątałem, a teraz szukając aparatu zgniłe ogórki znalazłem pod łóżkiem. Krzysiek to kitrał naprawdę jakieś rzeczy, żeby mieć pod ręką w takich miejscach, co normalnemu człowiekowi na myśl nie przyjdą, że można skitrać coś.
No i teraz tak, czy się wstydzić, że tak jeszcze wam pokazywać prawdę, jak jest naprawdę. Przypominam regulamin. Coś tam pisze, że... Widzicie, nie można wykonywać prac porządkowych bez jego zgody, więc wszystkie te pytania, czy będą prace porządkowe. Imprez nie można robić. Gospodarz może zarekwirować przedmioty. Major non-stop powinien płacić grzywnę, jak żył. A no tak, 2022? To jeszcze Major żył. Także tak. Porażka. <laughs> Nie ma aparatu słuchowego. <laughs> Ale za to zgniłe ogórki do bio lecą. Jacek powyrzucał trochę tej żywności, zobaczcie, no bo to faktycznie chleby pleśnieją. Ej, Krzysiek to śmieci produkować ma duży talent. Dobra, to tyle na dzisiaj. To co się da, to się da, ale czasem się nie da się. Nie wszystko się da się, niektórych rzeczy nie da się. Się nie da się. O, a tam worek z piaseczkiem i solą, który przywiozłem. No dobra. Nie odśnieżony za bardzo chodnik, odśnieżony chodnik. To przynajmniej dałem radę zrobić. Dobra, to na razie.